Muszę, to jest pierwszy vlog, więc ja muszę być poważna i ogarnięta. <laughs> Żeby nie było, że jakaś wariatka. Co? Jak to się mówi? Suk... Kurwa. Siema YouTube, z tej strony Diana, tutaj mnie jeszcze nie było. Zapraszam Was na mojego Instagrama i na Instagrama Kuby, mojego kamerzysty. E, dlaczego tutaj jestem? Przede wszystkim e, chciałabym poszerzać swoje horyzonty. Przez kilka lat stałam przed aparatem, teraz stoję przed kamerą, to jest nowe wyzwanie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I ten vlog raczej będzie taki spokojny, luźny, ale poznacie moje dwie największe pasje. Nie będę dużo gadać, zaczynajmy.
Zrobimy, sprawdzić tą e, linię cięcia, dobra?
Okay. Jesteśmy już spóźnieni. Ale <laughs> dogadam się z Krzysztofem. Nie zabije chyba nas. To dziękujemy ślicznie i lecimy dalej.
Dziękuję również, przyjemności i pogody na dzisiaj.
Dziękujemy ślicznie. Dobra. Kurde, jeszcze kropi nam teraz. Muszę, to jest pierwszy vlog, więc ja muszę być poważna i ogarnięta. <laughs> Żeby nie było, że jakaś wariatka. No, to lecimy do Krzysztofa Budycha na sesję zdjęciową i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzisiaj z tego całego stresu zamiast na dwuna- nie, na trzynastą trzydzieści, to przyszłam na dwunastą trzydzieści do fryzjera. Ale poszłam jeszcze coś zjeść. No i ten stres powoli schodzi. <laughs> Idziemy. Musimy iść tam chyba, chodź. Jeszcze z osiem minut musimy poczekać. Krzysztof, mam nadzieję, że nie będziesz na nas zły. Tylko chwilka spóźnienia. Jedziemy na... Yy, czekaj.
Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zakrywania nosa i ust w przestrzeni publicznej, również w autobusach, tramwajach oraz na przystankach.
Ej, maseczki nie mam <laughs> założonej. Czekaj, bo na jakim my wysiadamy? Na uniwersytet, Uniwersytet Przyrodniczy. Teraz robię za przewodnika i szukamy studia. <laughs> Mam nadzieję, że się nie zgubimy. Mamy do niego trzy minuty. A ja w ogóle jeszcze nigdy w tym miejscu nie byłam w sumie. E, najbardziej w ogóle dziwi nas mentalność, <laughs> Boże, żebyś nie walnął. Mentalność Polaków. Bo jechaliśmy tramwajem i każdy się zasłania albo dziwnie się patrzy, ale my robimy swoje, sorry. No w sumie jestem taka, wiesz, tak mi się <laughs> wydaje, pozytywna i w ogóle. Więc bardziej na tym się skupić.
Niż na jakimś tam motywowaniu czy, czy czymś takim. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy się oswoję z tą kamerą. Czy teraz trafiliśmy? Chyba trafiliśmy. Nie no, trafiliśmy, oczywiście, że trafiliśmy. Jestem najlepszym przewodnikiem. Zapraszam. No halo. Ale my jesteśmy chyba tu w środku. Tylko gdzie mamy iść? No. Jesteśmy na miejscu. Dzień dobry.
No dzień dobry, dzień dobry, w końcu, cześć!
Cześć.
Spotkanie po latach.
Hejko.
No jak tam, dotarliście?
Tak. Dotarliśmy. Jestem już drugi raz u Krzysztofa.
No i co?
I będziemy działać.
To co? Przygotowujemy stylizację i zabieramy się do roboty.
Tak, dobra.
No i pięknie.
To możemy od tego zacząć?
Możemy od tego zacząć, no.
Dobra, to ja...
Piąteczka.
Dziękuję Ci.
Dzięki wielkie, zdjęcia będą za pół roku, może za rok, zobaczymy.
<laughs> Dzięki.
Także dzięki.
Dobra, to do usłyszonka, nie?
Dzięki, do zobaczenia. I nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, dzwoneczek.
Pa!
Na razie.
<laughs> Pa! Eee, I teraz zobaczycie tą moją drugą stronę, bardziej brutalną. Sami się przekonajcie. To teraz zobaczycie, co tutaj będzie się działo. Hejka. Zobaczymy, ile ważę. W ogóle przed kwarantanną ważyłam pięćdziesiąt dwa i ta waga cały czas była taka sama. Może przesuniemy ją trochę. Po kwarantannie było z pięćdziesiąt pięć. A, ideolo. Ale mogłoby być jeszcze więcej. Bierzemy przedtreningówkę i zaczynamy. Jeszcze będzie, że się zapcham i w ogóle, znając życie. Dzisiaj znajdujemy się na siłowni No Limits. Jak widzicie, jest tutaj bardzo dużo miejsca, więc mam bardzo dużo przestrzeni dla siebie. Jest kilka salek. E, chyba dzisiaj się skupimy tylko na tej, jeszcze zobaczymy. Robimy dzisiaj górę.
Teraz jestem po treningu, w tym tygodniu to był mój trzeci trening. Dzisiaj może jeszcze polecę na roleczki, ale tego już nie będziemy nagrywać. Eee, I co, zbieramy się. I od razu odpowiadam na wszystkie pytania, bo zawsze na Instagramie jest, dlaczego mam taką sylwetkę, dlaczego jestem taka szczupła, czy mam jakąś dietę i tak dalej. U mnie jest ogólnie tak, że ja naprawdę od dziecka pełno sportu. Cztery lata grałam w kosza, rok grałam w piłkę nożną, jeszcze była piłka ręczna, biegałam też bardzo dużo, tańczyłam yy, i teraz została mi właśnie siłownia. Muszę wam coś pokazać. To jest jedna stopa, <laughs> a to jest druga stopa. Yy, I jeszcze wiecie co? Rozumiem, żeby mieć dwie skarpetki jednego koloru, ale dwie innego. Normalna ja. Uciekamy stąd już. <laughs> Dobra, mamy cały dzień nagrywek za sobą, ja jestem wykończona. Powiem wam, że spodziewałam się, że będzie tak lajtowo, jak to ja. Tutaj Instagramy, zdjęcia, filmy, wszystko luźno, ale jednak to jest ciężka robota i dziękuję tobie, Kuba, w ogóle za to, że dzisiaj cały dzień ze mną spędziłeś. I jak to się mówi, dajcie łapkę w górę i suba, bo mam nadzieję, że w następnym vlogu będzie tylko lepiej.